Cześć, to ja Marcel, a dzisiaj powrócimy sobie do serii unboxingów, których nie było na moim kanale od 6 lat. Zapraszam. W dzisiejszym filmie odpakujemy sobie kwietniową nowość od firmy Piko SU46-035 w malowaniu PKP Cargo. Lokomotywa w malowaniu oczywiście PKP Cargo. Seria unboxing powróciła dlatego, że postanowiłem budować makietę kolejową szlaków z linii Podsudeckiej, czyli mojej ulubionej linii kolejowej. Jak możecie dostrzec, jesteśmy na tradycyjnej miejscówce, czyli na dworcu Katowice-Piotrowice, to gdzie się wszystko zaczęło. A wracając jeszcze do lokomotywy, to jej oryginał jeżdżący na co dzień na Mazurach często zmieniał miejsce pracy, raz jest delegowany na Dolny Śląsk, raz jest delegowany na Mazury i tak wraca i wraca. Co warto dodać, jest to model lokomotywy obecnie jeżdżącej i jednej z trzech obecnie czynnych lokomotyw tej serii. Sam unboxing jednak nagramy już w domowym zaciszu, gdzie po prostu będzie bezpieczniej i unikniemy sytuacji, gdzie jakieś mikroelementy po prostu nam znikną bądź się zgubimy. Pudełko prezentuje się w następujący sposób. Z boku mamy przedstawione, jaki to model lokomotywy znajduje się w środku. Na pierwszy rzut oka nie widzimy jednak modelu, dopiero po wysunięciu pudełka prezentuje nam się model. Go sobie na razie odłożymy na bok. Zajmiemy się tym, co jest tutaj. W tej smukłej książeczce schowanej z tyłu opakowania mamy katalog, co nieco o lokomotywie oraz jak zamontować w niej dekoder, który ja już wcześniej mam zamontowany dzięki sklepowi DCC24 oraz informacja o częściach zamiennych na temat tej lokomotywy oraz jak ją ewentualnie rozkręcić. To sobie sprzątniemy.
Odłożę na bok i przejdziemy do samej lokomotywy. On jest jeszcze w takiej plastikowej tubie, nie tak jak to było kiedyś, kiedy ja nagrywałem unboxingi. Tutaj mamy część do samodzielnego doklejenia, czyli to są sprzęgi powietrzne i zderzaki bez dziury na sprzęg ten modelarski. Mamy lokomotywę. Ależ pięknie się prezentuje. Tutaj mamy bok SU46-035. Tutaj północny zakład spółki w Gdyni. Przód. Znaczy pierwsza kabina, druga kabina, góra. Mega, mega, naprawdę świetnie odwzorowane te wszystkie detale. Zwłaszcza imponują mi, co możecie zobaczyć, wycieraczki. Moja lokomotywa jest wyposażona w... Tu sobie odłożę, pokażę. W dekoder jazdy i oświetlenia od ESU, dzięki któremu realizowane są funkcje jak na przykład światła manewrowe, światła do jazdy po torze niewłaściwym, czyli sygnały PC2, no i klasyczne oświetlenie.
I to by było na tyle. Dzięki, że oglądaliście ten nowy, stary format. Myślę, że na nowo polubicie ten format i będziecie chętnie oglądali i mnie wspierali w tych filmach. Recenzja i test pojawi się w osobnym materiale. I to by było na tyle. Dzięki.